W piątek, jedenastego czerwca, rozpoczęło się Euro dwa tysiące dwadzieścia, które ze względu na epidemię zostało przełożone na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku w Rytmie FIFA, w której poruszam najważniejsze wydarzenia ze świata futbolu. E, tym razem tym wydarzeniem są oczywiście Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Do turnieju finałowego dostały się dwadzieścia cztery reprezentacje, w tym oczywiście Polska. Tym razem mistrzostwa nie są rozgrywane w jednym kraju, bądź w dwóch, jak to miało miejsce w przypadku Holandia, Belgia czy Polska-Ukraina, ale w miastach, na stadionach rozsianych po całej Europie. Osobiście uważam, że to nie jest dobry pomysł, ponieważ nie ma konkretnego kraju, nie ma tej atmosfery, ludzie, kibice muszą jeździć po całej Europie, a wiadomo, że w czasach pandemii jest to mocno utrudnione. Ceremonia otwarcia odbyła się w Rzymie i wystąpili na tej ceremonii choćby Bono, U dwa czy, czy Andrea Bocelli, który wykonał arię Nessun Dorma, czyli w wolnym tłumaczeniu nikt nie śpi i faktycznie nikt nie powinien spać, skoro rozpoczyna się Euro dwa tysiące dwadzieścia jeden. A rozpoczęło się meczem otwarcia Turcja-Włochy. Ale zanim przejdę do omawiania tego meczu oraz pozostałych meczy pierwszej rundy, kilka słów o tym, co dzieje się w meczu, który wybrałem na dzisiejszy filmik. Otóż Belgia gra z Rosją. Wybrałem Belgów ze względu na to, że uważam, że jest to kandydat do złotego medalu. Bardzo życzę Belgom tego mistrzostwa i mocno im kibicuję. Zatem co jakiś czas będziemy zerkać. Mam nadzieję, że Belgowie sobie łatwo poradzą z Rosjanami. Podobnie jak miało to miejsce w meczu w rzeczywistości na Euro dwa tysiące dwadzieścia. A pierwszy mecz, mecz otwarcia Turcja-Włochy, który odbył się zaraz po ceremonii. W wcześniejszym filmiku mówiłem, że Turcja jest dla mnie takim czarnym koniem mistrzostw, ale jakoś w tym meczu z Włochami tego nie potwierdziła. Może dlatego, że Turcy nie mieli argumentów, a może drużyna Italii jest tak potężna, tak przeraźliwie mocna. Włosi w tym meczu dominowali na boisku i było jasne, że gol jest tylko kwestią czasu, ale do przerwy było zero zero. Po zmianie stron z prawego skrzydła została silnie zagrana piłka na pole karne Rosjan i e, obrońca wbił sobie bramkę, turecki obrońca wbił sobie samobójczą bramkę. E, I jest to pierwszy taki przypadek, żeby pier-, pierwsza bramka na Mistrzostwach Europy wpadła po golu samobójczym. Turcy musieli jakoś na to zareagować. Odsłonili się i zostali skarceni już w sześćdziesiątej piątej minucie. Immobile strzelił bramkę na dwa zero. W tym momencie jakby cała, całe morale Turków się rozsypały, uszła im ochota do gry i dali sobie strzelić jeszcze jedną bramkę w siedemdziesiątej dziewiątej minucie za sprawą Insigne. Teraz natomiast akcja Belgów w moim meczu, próba podania, Hazard, jest jeden zero. No tak przypuszczałem, że to w piętnastej, dwudziestej minucie Belgowie strzelą swoją pierwszą bramkę i już pewnie będą prowadzić meczu z Rosją, która no, FIFA dwadzieścia jeden jest niżej notowana. Piękne wypuszczenie Hazarda na pozycję, strzał przy lewym słupku. Belgia prowadzi z Rosją jeden zero. A ja przechodzę do kolejnego meczu. Walia, Szwajcaria. Nie spodziewałem się po tym meczu jakichś wielkich emocji, nie spodziewałem się ładnej gry, bo dla mnie obie te reprezentacje nic wielkiego nie pokazują i nie sądzę, żeby osiągnęły jakikolwiek sukces na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Dla mnie był to mecz o trzecie miejsce i ewentualne wyjście z grupy. Pierwsza połowa była nudna, Szwajcarzy byli lepsi, ale kompletnie nie potrafili tego udokumentować strzeloną bramką. W drugiej połowie bramka strzelona przez Szwajcarów dała im jeden zero i wydawało się, że spokojnie dowiozą ten wynik do końca. Ale kwadrans przed końcem Walijczycy zdołali zremisować za sprawą Mura, ale nie wiem, czy ten wynik satysfakcjonuje jakąkolwiek ze stron. Teraz zerknijmy na nasz mecz. Belgowie znowu w natarciu. Piękne wyłożenie do Hazarda. Jest dwa zero, no. Ej, to była piękna akcja, rozklepanie obrony rosyjskiej i Hazard strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. A my dochodzimy do meczu, który no, odbił się głośnym echem na całym świecie. O meczu bardzo dramatycznym. Dania-Finlandia. Jak było można się spodziewać, na stadionie w Kopenhadze Duńczycy od początku napierali na bramkę Finów, którzy są niżej notowani, którzy są, byli skazywani na porażkę od samego początku, ale Duńczycy nie mogli tego udokumentować. Natomiast w czterdziestej trzeciej minucie stało się coś strasznego, coś, co przyćmiło wymiar sportowy tego całego wydarzenia. Na murawę nieprzytomny runął Christian Eriksen, gracz Interu Mediolan, jeden z czołowych piłkarzy na świecie, czołowy piłkarz dla reprezentacji Danii. I Nie było z nim żadnego kontaktu. Sędzia przerwał spotkanie, służby medyczne zaczęły reanimację zawodnika, a jego koledzy z zespołu, to jest piękny obrazek, stanęli wokół i otoczyli miejsce zdarzenia kręgiem. Na stadionie panowała cisza. Po kilku minutach Eriksen został przewieziony do szpitala, a mecz zawieszony. Teraz wiemy, że Eriksen się czuje już dobrze i nawet chodzą takie słuchy, że przyjdzie dopingować swoich kolegów z drużyny w następnym meczu. Prawdopodobnie doszło do zawału serca, do, na pewno do zatrzymania akcji serca. Na szczęście medycy zdołali go uratować, ale no, no to było przerażające. A jeśli chodzi o mecz, mecz został zawieszony, lecz przed godziną dwudziestą poinformowano, że stan Eriksena jest stabilny, a on sam chce, żeby mecz wznowiono. Tak też się stało. Po, po rozpoczęciu meczu nadal na boisku panowali Duńczycy, ale to Finowie strzelili bramkę i w całym meczu oddali tylko jeden strzał na bramkę, <laughs> jeden celny i zakończony, zakończony golem. Duńczycy napierali, mieli nawet rzut karny, ale go nie wykorzystali i to sensacyjnie Finowie wygrali mecz. Trudno ocenić, czy wpływ na drużynę duńską miał ten nieszczęsny wypadek Eriksena, czy po prostu no, nie poradzili sobie z, z całkiem fajnie broniącymi się Finami. W następnym meczu grała Belgia z Rosją i tutaj właśnie FIFA dwadzieścia jeden mamy przesmak tego meczu. Na razie prowadzę dwa zero. Mam nadzieję, że ten wynik będzie wyższy. Natomiast w, rzeczy-, w rzeczywistym meczu Belgia gładko pokonała Rosjan trzy do zera. Belgowie w tym meczu pokazali swoją siłę, pokazali swoją klasę i udowodnili, że są faworytem do zdobycia mistrzostwa Starego Kontynentu. Rosjanie grali u siebie, ale naprawdę nie mieli żadnych, ale to żadnych argumentów, żeby postawić się Belgom i tak naprawdę przeprowadzili jedynie dwie groźne akcje i to po błędach obrony belgijskiej. Od początku do końca Belgia kontrolowała ten mecz. Pierwsza bramka wpadła w dziesiątej minucie, strzelił ją Lukaku. Druga bramka padła w trzydziestej czwartej, a Lukaku dołożył jeszcze jedną na sam koniec meczu. Tymczasem w moim meczu Belgia-Rosja, wynik dwa zero, jak powiedziałem, za chwilę zakończy się pierwsza połowa. Zobaczymy sobie, jak wyglądały statystyki, ale tu jeszcze szansa przed drużyną. Ach, wybił to obrońca rosyjski. Tak, właśnie sędzia zakończył pierwszą część spotkania. Wydaje mi się, że stworzyłem groźniejsze sytuacje. Byłem lepszy w tym spotkaniu. O, teraz widzimy statystyki. Pięć strzałów Rosjan, trzy celne, trzy strzały Belgów, trzy celne. Oj, widzę, że Belgowie mają słabszy, słabszy, słabszy procent posiadania piłki, bo tylko czterdzieści osiem, ale to świadczy o tym, że wyprowadzali szybko swoje ataki. No, mają naprawdę niesamowitych zawodników do tego i niekoniecznie musieli tą piłkę trzymać przy nodze. Zaczyna się druga połowa. Belgowie mocno ruszyli do natarcia. Tutaj zwód, jeden, wyjście sam na sam. Będzie strzał. Jest, jest, jest! trzy do zera. Hazard podpisuje się hat-trickiem. No i wynik jest taki sam, jak zakończył się mecz, rzeczywisty mecz Belgia-Rosja. Jeszcze raz widzimy tą piękną akcję, to piękne wejście na pole karne, a ja kontynuuję moją opowieść o tym, co działo się w pierwszej kolejce meczy na Euro dwa tysiące dwadzieścia. W niedzielę o godzinie piętnastej rozpoczął się mecz Anglia-Chorwacja. Obie reprezentacje są niezwykle silne. Anglia należy chyba do czołówki najlepszych drużyn w Europie, natomiast Chorwacja jest drużyną nieobliczalną i z każdych zawodów, z każdych mistrzostw jest w stanie przywieźć medal. No nie był to porywający mecz. Może sprawiła to wczesna pora, godzina piętnasta, kiedy słońce jeszcze mocno świeciło, ale Anglicy wydawali się lepsi, kontrolowali to spotkanie i wynik jeden zero, tak, bo, bo Sterling w drugiej połowie zdołał piłkę wbić do siatki, jest jak najbardziej sprawiedliwy. Uważam, że nawet tam powinno być dwa zero, bo naprawdę Chorwacja no, nie pokazała tej klasy, którą prezentują. Teraz znowu tu jedna, druga kiwka, jest cztery zero. Tym razem strzelcem bramki Lukaku. No naprawdę tutaj trochę się, trochę się zagadałem, ale miałem piękną akcję. Jeden zwód, drugi i piłka umieszczona w siatce. Rosjanie zaczynają od środka boiska, a ja wracam do Euro i do kolejnego meczu e, Austrii z Macedonią Północną. Macedonia Północna, kopciuszek na tych mistrzostwach. Austria łatwo powinna sobie z nimi poradzić i tak też się stało. Austriacy wygrywają trzy do jednego. Ale to nie wynik zwrócił uwagę całego świata na ten mecz. Na miniaturce tego filmu umieściłem tytuł Tragedia, skandal i kompromitacja. W tym meczu mieliśmy skandal.
Otóż zawodnik Austrii, Arnautovic, który jest pochodzenia serbskiego, strzela bramkę na trzy jeden, ale zamiast skupić się na radości, zaczyna wyzywać macedońskiego piłkarza, konkretnie Alowskiego, który jest pochodzenia albańskiego. Robi rasistowskie uwagi oraz obraża jego matkę. Do Arnautowicza podbiega Alaba, który próbuje zamknąć mu usta, dosłownie fizycznie, widząc, no, co ten gościu odwala. No niewiele to miało wspólnego ze sportem, skandal ogromny. Teraz Belgowie przeprowadzają akcję, uda mi się może strzelić kolejną bramkę, spójrzmy do środka, tutaj mamy De Bruyne'a, jest! pięć zero, tak jest, no dostał piłkę pod nogi, wystarczyło tylko em, posłać ją obok bramkarza. E, Belgia, Rosja pięć do zera. Można powiedzieć, że drużyna rosyjska została zmasakrowana w moim meczu FIFA dwadzieścia jeden, ale też no, niewiele pokazała w meczu prawdziwym, który już omawiałem. Ja natomiast przechodzę do kolejnego meczu, który odbył się trzynastego czerwca o godzinie dwudziestej pierwszej i zmierzyły się w tym meczu reprezentacje Holandii i Ukrainy. To było jedno z najładniejszych spotkań, jakie miałem okazję oglądać na tym Euro. Holendrzy, których ja osobiście do grona faworytów nie zaliczam, ale o tym za chwilę, bo Rosjanie mają akcję, podanie. Oj, bramkę mi strzelili. Jak to wpadło? Zostawiłem gracza rosyjskiego na prawym skrzydle osamotnionego. Udało mu się wrzucić, ale tutaj cały czas przecież mój obrońca blokował. No niestety pięć do jednego. Bramka z główki, bardzo ładna, no ale to nie zmienia oblicza tego spotkania. Nadal prowadzimy pięć jeden. A ja kontynuuję moją myśl o reprezentacji Holandii, której do grona <laughs> faworytów nie zaliczam, ale pokazała się z bardzo dobrej strony. Natomiast Ukraina, o której wspomniałem wcześniej, że może być czarnym koniem, zaprezentowała się równie rewelacyjnie, stworzyli piękne widowisko. Holandia prowadziła już dwa zero, ale Ukraińcy dociągnęli to i było dwa dwa. Ostatecznie Holendrzy wygrywają trzy do dwóch, ale naprawdę po pięknym meczu, po pasjonującym meczu i ja sobie życzę takich spotkań oglądać więcej. Kolejny dzień na Euro miał być dniem e, polskiego futbolu, zwycięstwa polskiej reprezentacji nad słabiutką Słowacją. Ale zanim o tym meczu, e, o godzinie piętnastej Szkoci ulegli Czechom zero dwa e, i tam padła bramka strzelona z połowy boiska.
w wykonaniu Patryka Schicka. No naprawdę cudnej urody gol, a sam mecz przebiegał dosyć ciekawie, ponieważ Szkoci naprawdę się starali, atakowali, próbowali coś ugrać, prezentowali się naprawdę dobrze, a Czesi po prostu jak taki doświadczony bokser kontrowali i bez problemu dowieźli wynik dwa zero do końca. Teraz słów kilka o blamażu naszej reprezentacji. Mecz ze Słowacją powinniśmy wygrać. Mamy lepszych zawodników, mamy Roberta Lewandowskiego, Zielińskiego, Szczęsnego na bramce, w pomocy Krychowiaka, Klicha. No dobra, te nasze skrzydła może nie są takie jak kiedyś, ale mecz ze Słowacją to no nie ma słów, tak, to powinno być jeden dwa zero i do widzenia. Natomiast yy, Słowacy w pierwszej połowie strzelają nam bramkę na jeden zero. Nie oni strzelają, a tak, tak naprawdę e, Szczęsny. Jest to pierwsza bramka w historii e, Mistrzostw Europy, strzel-, samobój e, strzelony przez bramkarza. E, my nie potrafiliśmy w tym meczu zdominować Słowaków. E, po przerwie rzuciliśmy się do ataku, Linetty zdobył e, bramkę. E, jeden jeden, wydaje się, że jesteśmy w stanie to odrobić i w tym momencie Krychowiak dostaje drugą żółtą kartkę, w konsekwencji czerwona, wypada z gry. Chwilę potem Słowacy strzelają nam drugą bramkę, my nic nie możemy zrobić, do widzenia. Dla mnie to jest koniec przygody reprezentacji Polski z Euro, bo nie wierzę, że coś ugramy w meczu z Hiszpanią, ze Szwecją może remis, ale, ale to już nie ma znaczenia. To była po prostu kompromitacja. Kompromitacja i na pewno powstanie inny filmik tylko na ten temat. No ja się zbulwersowałem, a Rosjanie właśnie mi strzelili bramkę w ostatniej minucie. E, no trudno, e, zdarza się. E, natomiast jeszcze tak szybko e, o pozostałych wynikach. Hiszpania ze Szwecją remisuje zero zero w tym samym dniu, więc to kompletnie skreśla nasze szanse w dalszej części Euro. E, natomiast w grupie F następnego dnia Węgry e, przegrywają z Portugalią trzy zero po naprawdę wspaniałej grze i Węgrom tam absolutnie się nie należała porażka, ale Cristiano Ronaldo strzela dwie bramki i Portugalia wygrywa. Natomiast e, Francja pokonuje Niemcy jeden zero po takiej sobie przeciętnej grze, ale Francuzi nie musieli e, za bardzo się w tym meczu e, pocić. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny raport z Euro już niedługo. Cześć.